No to dzień dobry.
Kogo witam, kogo goszczę?
Wybieram się na spontaniczną przejażdżkę w kierunku bliżej nieznanym póki co. I pomyślałem, że zabiorę Was również na tą wycieczkę. Więc zapraszam na materiał, zobaczmy, co to z tego wyjdzie. Jest po 16. W planie mam jakieś 300. Będę jechał sobie nockę. Kierunek północ. I na początek mamy od razu podjazd. Jadę starą Zakopianką. W zasadzie do Myślenic będę podróżował starym śladem Zakopianki. Oprócz tego zjadę tam kawałek do Rabki. Zobaczymy, co tam podziałali. Była tam konkretna przebudowa, więc jestem ciekaw, jak im to wyszło. Więc na początku będzie troszkę górzyście, będzie zjazd. Im dalej na północ, tym łagodniej. I zamierzam skorzystać z tej pogody. Nareszcie lato pełną gębą, w końcu.
I mamy Rabkę, słuchajcie. Ale cała przebudowa była z tyłu, za nami, czyli wyjechałem za tym miejscem. No szkoda, bo chciałem troszkę to zobaczyć. Niemniej mamy Rabkę, tak jak mówiłem. Przejeżdżamy. Pierwsza większa miejscowość na trasie. Jutro jest święto, więc muszę mieć to na uwadze. Ale jestem przygotowany, więc o to się zbytnio nie martwię. No i po kilku kilometrach spędzonych na Krajowej 28 dojeżdżam do Skomielnej Białej i skrzyżowania, które jest znane wszystkim podróżnym z korków, jakie się tutaj tworzyły. Musiałem odjechać, bo stał koło mnie motocykl. Tam możecie zobaczyć właśnie to skrzyżowanie, w którym tworzyły się gigantyczne korki w okresie wakacyjnym. Teraz tu planuję błogi spokój. Stanę sobie na chwilę w Krzeczowie. Pokażę wam jedno miejsce i sam chcę je w końcu zobaczyć i dowiedzieć się w końcu, co tam się wydarzyło tak naprawdę. Dobra, więc mamy to miejsce. Jak mnie pamięć nie myli, to zginęła tutaj czwórka posłów czy senatorów. 30 lat temu jakieś? Tak, już patrzymy. 94. Posłem na Sejm Halina Lincerska, Marian Korczak, Wanda Sokołowska, Maria Trzcińska, Fajfrowska i Andrzejowi Włodaków. Czyli piątka. Czyli wszystko mamy jasne. 7 października. 30 z groszem. Jakieś blade kolory. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Będę to prostował w produkcji. No i dobra, jedziemy dalej. Dowiedziałem się co nieco z tego miejsca, to co chciałem wiedzieć. Również wy coś wiecie. Miejscowość Krzeczów. Aby ktoś chciał stanąć przy starej Zakopiance na jednym z zakrętów. Ja jadę na dół. Postój.
Postój w miejscowości Lubień pod jakimś sklepem, tam sobie coś kupię, zjem i pogadamy trochę jeszcze. Miejscowość Lubień, 40 km się zbliża. Zobaczcie, jaki mają tu spokój na drodze. Trochę mogą dychnąć od tego ruchu, no ale ucierpiał ten ruch cały tutaj, nie? Te restauracje i te hotele, motele i tym podobne rzeczy. Są i moje delikatesy, więc stanę sobie coś tutaj zjem. Gdzie to wejście mają? Aha, tu, okej. Opuściłem sklepik, opuszczam Lubień. No i już przyciągłem uwagę pod sklepem. Facet do mnie zagadał, gdzie se jadę, co to za rower, jaki mam plan i tak dalej. I tak się wypytał, pogadaliśmy. Mówię mu, że jadę turystycznie w zasadzie. Jedną nockę chcę sobie przejechać. A gdzie dojadę, zobaczę. Może was odwrócę. Jedziemy dalej starą Zakopianką w kierunku Myślenic. No i mamy Myślenice. Tu będziemy tylko przejazdem. Jedziemy w kierunku północnym i dalej będziemy się kierować w kierunku Skawiny. W drodze na Mogilany taki teren zróżnicowany, to w górę, to w dół. Kręcimy w prawo i pewnie będziemy zjeżdżać. Ja was przypnę na klatę. Dobra, jesteście na klacie. Ja muszę stanąć na jedynkę gdzieś. Ale nie ma gdzie, bo tu pełno ludzi, pełno zabudowań. O, tutaj, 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 zanim będzie ten zjazd. Tu muszę stanąć na jedynkę. Mogilany. Kilometr nie wiem który, zaraz wam powiem, ale tu jest jakieś kino na rynku.
Co wy na to, mama, to jest mistrz, mamo! Witam was w rodzinie Madrigal. Cudownie jest rodziny Madrigal.
No nieźle, nieźle.
Bo to nie sen, a fantastyczne coś, magiczne coś.
Mała przerwa będzie i będziemy dalej lecieć. Dwa soczki, banany, jakiś wafelek, no i lecimy dalej, dalej, dalej. Kilometry 73. Mogilany, centrum Mogilan. Dalej na Skawinę i bokiem koło Krakowa.
Zrobiło się przyjemnie chłodno. Mamy no niby 25 stopni pokazuje dalej, ale jest bardzo przyjemnie. Jestem ciekaw, czy coś widzicie w tych ustawieniach. Wydłużyłem przysłonę, więc powinno wpadać więcej światła w nocy, a tym samym powinniście widzieć więcej. Cisza. Pamiętam te tory. Jakby ich nie pamiętał. Bam, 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 bam. Jest świątynia. Idziemy coś mądrego wymyślić. 140 km. O, to sobie wezmę, zjem takie ciastko. Wezmę tą wodę.
No dobra. Mamy ciastko, wodę i milkshake'a. 140 km przejechane. Jak się jedzie? Dobrze, ciepło jest. Chyba 18 stopni. Jestem w Wolbromiu, bo tego nie powiedziałem. A może i powiedziałem? Nagrywacie się w ogóle? Nagrywacie. Reszta wody na plecy. No i co? Dobrze się jedzie na razie. Jest po północy. Miejscami takie ujeby dziwne. No ale co zrobić? Nie zawsze będzie gładki asfalt. Takiego czegoś jeszcze nie jadłem. Jakieś ciastko Frank Oli. Czekajcie. I tyle. Dobra, ja coś przejem, wypiję. Niech będziemy lecieć dalej. Zdrowie wasze. No to jestem we Włoszczowej. Mamy 208 kilometr. Jadę na dworzec kolejowy, na stację kolejową w zasadzie, Włoszczowa Północ, żeby zobaczyć pana Gosiewskiego, który na tej stacji jest. Jestem ciekaw, co u niego, może uda mi się go znaleźć. Kojarzę z pociągu, że gdzieś na peronie, przy peronie stał. A później tu widzę ładny, mają rynek, więc przyjadę tu siąść i zjeść. No to mamy coś takiego. Nie wiem, czy cokolwiek zobaczycie. O. No dobrze, jest Przemek. Jest trzecia nad ranem. Albo trzecia w nocy. Zależy co jak co. Dobra, wymieniam latarę, wymieniam akumulator w latarce. Jedziemy dalej na rynek, tam sobie zrobimy przerwę. Włoszczowa Północ. No fajnie. Mają przystaneczek. Stację właściwie można powiedzieć. Nie wiem, czy cokolwiek będziecie widzieć, ale Włoszczowa ma bardzo piękny ryneczek.
Bardzo ładnie tu. Dobra, mamy 3:30. Do Kielc. Do Kielc. Jakieś chyba 40 km. Około 45. Będę chyba na styk ze swoim planem. Najwyżej będę wcześniej troszkę kończył. Bilet na pociąg mam kupiony. Pociąg do Krakowa, bo do mnie nie ma bezpośrednich pociągów, bo ja mieszkam na takim lekkim zadupiu. No i jadę. Do zobaczenia dalej gdzieś na trasie. No nic się w nocy nie dzieje, no niestety. Musicie mi to wybaczyć. <laughs> Pokazałbym wam więcej w nocy, ale no jadę takimi po prostu ciemnościami, że...
Przecież to się w pale nie mieści, słuchajcie.
Jeszcze wyjeżdżając, stanąłem sobie na cyrklu. Jem sobie bebę. Małe jeszcze. Cena jak w sklepie normalnym, 40 groszy. Także spoko. No i wylatujemy z Włoszczowej. Powinno się robić jasno i cieplej przede wszystkim. Ja sobie założyłem już nogawki, bo jest chłodno, jakieś 16 z groszem. I co, chciałem herbatę gorącą, no ale jest niestety czyszczenie i płukanie ekspresu i tego, i tego tamtego. No nic, będziemy lecieć do zoba na trasie. Zaczyna się robić jasno. Mamy chyba czwartą. 4:30 dochodzi. Ja opuszczam Krasnocin. Byłem pod wiatrakiem. Tutaj macie fotę. Na kamerze i tak nie byłoby nic widać. Widać na horyzoncie wschód. Dzień budzi się do życia. Zobaczcie, jaka mgiełka siadła ładna.
To zbliżam się do Kielc. W Kielcach muszę coś kupić sobie do jedzenia. No, troszkę się rozciepla. I co? Przelecimy przez Kielce. No i będziemy się kierować do następnego celu pośredniego. Jest chyba szósta już. Tak, 6:16. Ja mam 260 km. No jedzie się całkiem, całkiem. Spanie mnie nie męczy. To dobrze. Słuchajcie, pokonać te Kielce i te wszystkie światła na tych ścieżkach, to jest po prostu jakieś nieporozumienie. Czekam na jakiś normalny asfalt. Dobra, wskakujemy. No i opuszczamy Kielce! Nareszcie, nareszcie! Kto to widział tyle świateł? No, trochę czasu straciłem na tych światłach. No ale do mojego celu zostało niewiele, bardzo przyjemny dystans. Oczywiście czasowo jest to do zrobienia, nawet z lekkim zapasem. Opuściłem te Kielce w końcu. No i jadę chyba starą siódemką. No bo to Kielce, no to tutaj siódemka na północ. A w tym kierunku właśnie jadę. Wszystko na to wskazuje, że tu mogła być siódemka. Ale jest super, bo jest pusto. Nie ma ruchu praktycznie na razie. Więc jedzie mi się doskonale. Powoli zaczyna się robić ciepło, więc ja się będę powoli rozbierał.
No i do celu taki bardzo przyjemny dystans, jak mówiłem. Więc jadę sobie na spokojnie. Jest dobrze. No i tak, to będzie stara siódemka, bo tam idzie SK. Co widać, wy pewnie nie widzicie, ale zrobię wam zooma. Będzie to bardzo brzydkie, ale zrobię wam zooma. Dobra, ja się łapię, bo mamy zjazd, chociaż mały, ale będzie. Skarżysko-Kamienna. 305 km. No i tutaj będę kończył swoją podróż. Moim celem był Radom, ale muszę skończyć w Skarżysku, ponieważ mogę nie zdążyć na pociąg. Potrzebowałbym takie pół godziny, 40 minut jeszcze takiego bezpiecznego zapasu, a mogę dojechać no po prostu na styk. Mam niby 20 minut tam jakiegoś takiego zapasu na dojazd, ale może być różnie.
Więc no wolę nie jechać, nie cisnąć. Tutaj kończę, jadę sobie poszukać jakiegoś sklepu. Pokażę wam parowóz, jaki stoi tam przed peronem, przed budynkiem. Pokręcę się trochę jeszcze tutaj po stacji. Zrobię sobie parę zdjęć, pokażę wam oczywiście ten parowóz, no bo tak jak mówiłem. No i jeszcze sobie tam pogadamy na końcu na peronie, jak będę siedział. No i co, słuchajcie, jestem na dworcu, czekam sobie na pociąg, pójdę jakiś obiad sobie zjeść, ale zobaczcie to, jakie PT47 piękne. O, jest maszynka. Super jest. Jak się jechało w ogóle? No jechało się dobrze. Zacząłem tak dość konkretnie. Później mnie złapało troszkę taki kryzysik był, takie coś jak odejście sił. Więc sobie zwolniłem, jechałem troszkę wolniej, schłodziło się. I potem gdzieś koło za Krakowem gdzieś przyszły kolejne siły i jechało się w sumie w nocy bardzo dobrze. Było bardzo ciepło, 17-18 stopni, 16 nawet miejscami, ale pojawiało się nad ranem mgły. Mgły, w związku z tym zrobiło się zimno, spadała temperatura, więc ubrałem sobie nogawki i w tych nogawkach sobie jechałem cały czas aż tutaj do Skarżyska. Fajnie jest, pogoda jest super. Dzisiaj znowu będzie upał. No i co? Sprawdziłem wszystko to, co chcę mieć na maratonie. Północ, południe. Więc wszystko mi się dobrze sprawdziło. W zasadzie dobrze, że pojechałem na tą wycieczkę, bo niektóre rzeczy się po prostu już na starcie nie sprawdziły i ich po prostu nie wziąłem. No i pojadę pewnie tak, jak jestem teraz spakowany, bo wziąłem wszystko to, co będę chciał wieść. Więc można powiedzieć, że jechałem maratonowo. Co? Skarżysko, pociąg za... No tutaj jest. Za godzinę z groszem. Więc idę sobie ogarnąć jakiś obiad. Przejdę na peron, zobaczę, jak to tam się odbywa. Odjeżdżam chyba z drugiego. No a potem w Krakowie 2 godziny z czymś, nawet chyba prawie 3, 2,5. Będę czekał na zwykły pociąg, bo na pewno mi nikt nie zabierze do pociągu, a nie mam się jak rozkręcić, żeby rower poszedł jako bagaż. A nie chce mi się nawet bawić w rozkręcanie. Więc pojadę sobie zwykłym pociągiem. Tam też sobie pójdę w Krakowie coś ogarnąć, precle sobie kupię. No i to tyle, no. Mam nadzieję, że ta nocna przejażdżka w jakikolwiek sposób wam przypadła do gustu. Lajkujcie, subskrybujcie. Konstruktywna krytyka zawsze jest mile widziana. Do zobaczenia przy prezentacji roweru, bo mamy ją jeszcze sobie zrobić. Miałem ten film, powiem wam jeszcze tyle, że miałem ten film. Byłem na tym rynku w Trstenie, ale po prostu auta przejeżdżające obok i motocykle i wszystko sprawiły, że ten film się do niczego nie nadaje. Więc pojadę w inne miejsce, bliżej domu, gdzie będzie cicho i tam wam przedstawię rower. Jeszcze są filmy ze Szwajcarii zaległe, także będę miał co robić. Do zobaczonka. Trzymajcie się. To byłem ja, kolarz amator amatorów. Hej, cześć, na razie.